Psalm dwudziesty to jest modlitwa za króla. Pamiętam, że kiedyś, to było w dwa tysiące dziewiątym roku, ponieważ modlę się psalmami w cyklu ciągłym, miałem urodziny w czerwcu i, i akurat przyszedł do mnie psalm dwudziesty i sobie pomyślałem, że to przecież jest życzenie Pana Boga dla mnie, że to Bóg się za mnie, to, to Bóg mi daje, że, żebym, żeby mi powiedzieć, że, że też jestem tak jak ktoś wybrany, cenny. Ja nawet sobie to zapisałem. Gdy czasem posyłam ludziom życzenia, to, to piszę Psalm dwudziesty, wiersze od drugiego do piątego. To, bo, bo to jest, to jest modlitwa, która jest wołaniem o błogosławieństwo dla człowieka. Więc jeżeli tylko możemy sobie wysyłać dobre wieści, to, to Psalm dwudziesty się nadaje doskonale. To jest modlitwa za króla. Ja tutaj zwrócę uwagę na, na to, że w psalmie po raz trzy razy pojawia się imię Boże. Że trzy razy psalmista wspomina imię Boże. Po raz pierwszy, gdy słuchamy, że, że niech króla chroni imię Boga Jakuba. W oryginale mamy niech, niech to imię wywyższy króla, niech, niech postawi wysoko. Moim zdaniem to, to jest, to jest zachęta, żeby odkryć, że nasza tożsamość jest w Bogu, że z Boga wyszliśmy, że z Boga wychodzimy, z, z miłości Bożej, z ramion Bożych, że, że w imieniu Boga jest również nasze imię. Przecież Bóg kiedyś powiedział do, do Mojżesza, jestem Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba. Więc nasz, nasza podstawa to jest, to jest to, co jest w nas zapisane, w naszym imieniu, gdzie, gdzie Bóg w nas mieszka przecież. Wierzymy w to głęboko. Tutaj przypominają mi się słowa nadzwyczajne ze Starego Testamentu, jak Bóg tyle razy opowiadał ludziom o swojej miłości. Ukochałem Cię odwieczną miłością, dlatego zachowałem dla Ciebie łaskawość. To u Jeremiasza mamy w trzydziestym pierwszym rozdziale, a u Izajasza mamy, ale teraz tak mówi Stworzyciel Twój, Jakubie i Twórca Izraelu, nie lękaj się, bo Cię wykupiłem, Ty jesteś mój. Góry mogą ustąpić i pagórki zachwiać, to też u Izajasza, ale moja miłość nie odstąpi od Ciebie. Co to oznacza, że, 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 że nasze życie jest na imieniu Bożym, że, że to imię te, też nas wynosi do nieba, że to, że to imię jest podstawą naszego życia. Zresztą święty Jan pisze, że na końcu Ewangelii, że po co przyszedł Jezus? Żebyśmy uwierzyli, że, że jest Mesjaszem i żebyśmy wierząc w to imię, mieli życie w imieniu Jezusa, czyli w imieniu Boga. Mamy więc podstawę, czyli to imię Boga, które nas wynosi, które nas też chroni przed złem. Dalej czytamy, że możemy podnieść sztandary w imię Boga. Co to oznacza? Że, że jak wychodzimy do życia, to po to, żeby przejść drogę. To jest często walka też o dobro, walka ze złem. I mamy, jesteśmy pod sztandarem naszego Pana Jezusa. To przypomina się to zatrzymanie się Ignacego Loyoli, który kiedyś powiedział, że czy zachęcił chrześcijan, żebyśmy pomyśleli, gdzie jest nasze życie, czy pod sztandarem dobra, czy zła, czy jesteśmy z Jezusem tak blisko, czy zdążamy z Jezusem, czy to jest nasza droga. I często, gdy nam brakuje sił, możemy sobie przypomnieć fragment, który kiedyś, słowo, które kiedyś usłyszał Gedeon: nie bój się, dzielny wojowniku, z siłą jaką masz, idź. Bo jesteśmy pod sztandarem. To, to nie jest nasza wojna. To znaczy, to jest nasza wojna, ale to, to Jezus walczy i to, i to Bóg nas nigdy nie zostawia. Tak jak kiedyś usłyszał i Mojżesz, i Jozue, nie zostawię cię. Jesteśmy więc pod Bożym sztandarem, żeby pójść, pójść drogą, żeby, żeby nasze życie było dynamiczne, żebyśmy szli. Czyli wychodzimy od Boga, idziemy z Bogiem drogą i dochodzimy do kresu, czyli też do Boga. I dlatego psalmista woła, nasza siła to jest imię Pana. Tak naprawdę tam jest napisane, że będę się chlubił w imieniu Pana, w imieniu Boga. To jest już niebo, czyli to jest już cel naszego życia, czyli od Boga do Boga z Bogiem i zanurzeni w rzeczywistości, która jest miłością, która jest obecnością Boga, czyli to, co, to, co jest zapisane w imieniu Bożym. Myślę, że jeżeli idziemy z chwałą na ustach, to wtedy chwała jest w nas i wtedy zanurzamy się w Bogu. Pamiętamy, że Żydzi kiedyś mieli obłok protekcji, tak to jest w jednym z psalmów, czyli, czyli, czyli była chmura, w której mogli się zanurzać. Tak samo Maryja kiedyś usłyszała, że Duch przyjdzie i, i moc Najwyższego będzie cieniem, Bożym cieniem. Mamy więc cudowny psalm dwudziesty, który jest wołaniem o to, aby król był szczęśliwy, błogosławiony, był ocalony. To jest psalm też dla każdej, dla każdego z nas. I tu jest nadzwyczajne, że psalmista modli się, teraz wiem, że Pan wybawia swego pomazańca. Możemy się modlić. Teraz wiemy, że Bóg nas wybawia i odpowiada nam ze świętych swoich niebios. Bo nasze życie jest od Boga, od imienia Bożego, pod Bożym sztandarem, który, gdzie ciągle jesteśmy, aż do chwały, która jest dla nas. To sprawia, że się nie przewrócimy, że, że będziemy stać, że przetrwamy. Amen.